Fajna impreza, e, ogólnie więcej takich rzeczy i, i tak, szkoda, że jeden raz w roku i do, do moich wykładowców mam taką sprawę.
Szkoda, że tylko raz w roku to się dzieje.
Wyluzujcie troszkę.
Nie ma, że jest kilka szkół, każdy śpiewa swoją pieśń Bollywooda czy uniwersytet, ale tak naprawdę jesteśmy wszyscy razem, razem się bawimy.
Podobał. Podobał się.
Dlaczego?
E, było kolorowo i zabawnie. Tak. Dużo ludzi było przebranych przede wszystkim i naprawdę ciekawe pomysły. Teraz na razie sobie siedzimy, opalamy się, czekamy na znajomych.
Na, na pewno później idziemy na...
Tak.
A wybrałyście jakieś koncerty?
Tak, pójdziemy.
I na jakie?
Na pewno na kult.
Nie wspominając o tym, że Demono kosztuje pięć złotych.
O, to właśnie. To jest, to jest jedno piwo.
Żartujesz? A inne kon...
Niestety to jest jedno piwo.
A inne koncerty
A...
Niestety Demona
tańsze.
Jedno piwo dla Konrada, cztery dla nas.
odpada w takim wypadku.
Kult, kult na pewno.
I na piersi.
Tak.
Oraz, oraz piersi. Oraz prawdopodobnie ich support, który nie zapadł nam w pamięć.
Pójdziemy na support, bo jest za darmo. Dlatego.
Au! Au! Au!